Witamy w kolejnym odcinku naszej szkolnej telewizji. Dzisiaj opowiemy o plateriadzie, która odbyła się w zeszłym tygodniu, o egzaminach ósmoklasisty i rekrutacji. Pokażemy również książkę i film tygodnia oraz pokrótce przedstawimy festiwal humanistyczny, który odbędzie się niedługo.
W zeszłym tygodniu przez trzy dni klasy liceum zmagały się w konkursach zwanych Plateriadą. W pierwszy dzień zmagali się z historią, P O S-em, geografią i fizyką, następnie z językiem angielskim i matematyką, a trzeciego dnia stawili czoła biologii oraz językowi polskiemu. W tym samym czasie co Plateriada odbywały się egzaminy ósmoklasisty. We wtorek uczniowie napisali język polski, w środę matematykę, a w czwartek język angielski. A już w czerwcu odbędzie się rekrutacja do naszego liceum. Dla zainteresowanych wszystko jest opisane na naszej stronie szkoły. Za to w przyszłym tygodniu, między trzydziestym pierwszym maja a drugim czerwca, odbędzie się hum- mini-humanistyczny festiwal Język Kultury Kultura Języka. Planujemy spotkanie z pisarzem Filipem Springerem, warsztaty o neonach warszawskich, fotograficzne, dziennikarskie i inne. Ważnym elementem tego kulturalnego wydarzenia będzie debata oksfordzka, której teza brzmi: wulgarny język środowiska Marszu Kobiet jest niedopuszczalny dla ludzi ceniących kulturę. Festiwal zakończymy w środę grą miejską w przestrzeni śródmiejskich kamienic.
Filmem tygodnia jest Take Your Pills z dwa tysiące osiemnastego roku w reżyserii Alison Klayman. Dokument bada wady i zalety przyjmowania leków psychostymulujących, takich jak Adderall. Na książkę tygodnia proponujemy Nienawiść, którą dajesz, autorstwa Angie Thomas. Opowiada o czarnoskórej szesnastolatce, która mieszka w niebezpiecznej dzielnicy, a do szkoły uczęszcza do prestiżowego liceum w centrum miasta. Dziewczyna codziennie mierzy się z różnicami dwóch światów. Za dnia cieszy się bezpieczeństwem i wygodą, a po-, a popołudniami musi walczyć z rasizmem i niebezpieczeństwami. Pewnego wieczoru jej przyjaciel zostaje postrzelony, a ona staje naprzeciwko wielu trudności, chcąc znaleźć sprawcę. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia następnym razem.